Yo siemanko, yo siemanko drodzy widzowie, dzisiaj ja, czyli Oski Games. Ojej. Dzisiaj... Oj, zaczekajcie. Muszę to przyciszyć. Gramy sobie w Among Usa. Dawno nie było odcinka, ale dzisiaj gramy na tablecie. Nazywam się tak. No i pewna smutna rzecz. Chciałem nakręcić z Minecrafta, ale ten tablet jest naprawdę stary i... Ten tablet jest naprawdę stary i nie mogłem zainstalować Minecrafta. Roblox też mi prawie nie szedł. A Among Us jakoś tutaj idzie. Jak widać. No i mamy. Nie mam niestety tych płatnych rzeczy, ale jakoś sobie poradzimy. Nie chciało mi się instalować. Dobra. Chciałem... Nie, ktoś mi zabrał kolorek. To wcale się nie gra tak łatwo, powiem. Może bym go... O, podeprę go. Uff. Mogę postawić tego tableta. Jejku. No, sorry, ale ten tablet jest wolny i... Dobra, piszemy stary. Wszystko się tutaj wolno wczytuje. Ale jak już będziemy w gierce, to wszystko będzie dobrze. Och, czemu on wszystkich banuje? Wiecie, to zrobię pauzę, bo już trwa 2 minuty. Zaczekajcie, coś widzę. Okej, moi drodzy, lecimy z rundką, no i jestem crewmate'em. Oni... O nie, gramy na jednego impostora. Ale dobra, jakoś to będzie. Bo gra się tak dziwnie trochę, ale nawet wszystko, zobaczcie, nie ma żadnych bugów. Wszystko normalnie działa. A dobra, światło to nie jest sabotaż. Różowy za... nie. Odbiegł od ciała. Róż albo granat. Bo albo ktoś jest tutaj takim, bo tam był.
Głosujemy. Fatima? No dobra, a on też... Albo ktoś jest po prostu takim hakerem czy coś. Tak! Waliśmy impostora! Okej, muszę wyjść z gry, dlatego że zaraz, zaraz wrócę. Okej, moi drodzy, już gramy na dwóch impostorów i jestem jednym z nich. Oj, wziąłem drugą mapę, bo dawno na niej nie grałem. Dobra. Dobra, tutaj będę udawał taskę. Balkon jest. Gdzie? Mój... Słuchajcie. Mój wspólnik zabił kogoś. Nie, zabił tego jasnego. Jasnego, jasno-niebieskiego się mówi o. Szybko, Zuza. Ok, jak nie Zuzku, a to fiolet. Ej, nie wysłałem tego. Dobra. O Jezu, czemu oni piszą takie rzeczy? Kick granat. Dzisiaj chciałbym jeszcze jakiś odcinek nagrać, ale nie wiem, czy mi się uda. Nie mam za bardzo czasu. Tak. Bo przeklina. Wywalamy kogo? Zuzę. To fiolet. W takim razie fiolet.
Kick granat. Jak nie fiolet, to granat. Ok. Ok. Tak, wygrana! Moi drodzy. Tak się to robi. Hehe. Dobra, robię pauzę. I mnie zbanowali. Okej, robię pauzę i wchodzimy na jakiś kolejny świat. Okej, moi drodzy, lecimy z rundką i tym razem jestem teammate'em i gramy na Polusie. O, przesunę sobie troszkę. O Jezus Maria, ile ja mam tych tasków. Daj pan spokój. Bo. Nawet fajnie się gra na tym tablecie. No. O nie, a, ciekawe jak będzie się to było. A jak ci fajnie tego taska robi na tablecie. Aj, nienawidzę tego taska, ale no może fajnie, lepiej niż na telefonie. Muszę zrobić światło. Ciało przy L. Mam podejrzenia do Franka. Znaczy Frizola. Frizola. Ale nie mam pewności. Szybko się pisze na tym tablecie, że tak powiem.
Tabletowy się nazywa. Glosujcie. A ja do telefonu zerknę. Nie ma. Skikuję Oliwcie. <laughs> Ojejku, to dobra, wiecie, że robię pauzę. Okej, wywalamy w Tizolej. Czy on był? No okej. Nie był. Żeby nie powiedzieć, że to ja nie jestem. Już sami to dobrze widzicie, nie? Zrobiłem światło. Blisko wejścia do L. Ja na... Bo nie to... Pink. Ja nie wiem. Przykro pisze się na tym. O. Oliwia to hacker. To chciałem. To. Ach. To ja skip. Tak, no nie, to nie chcę jakoś was zanudzać. Oli. Dobra, znowu zatrzymam, bo on jest jakaś... Oliwia głosu. Zatrzymam. Okej, już jesteśmy. Oliwia jakaś taka... Nie wiem.
Ja skipnąłem. Tak, ja skipnąłem. Bo ona wcale nie zagłosowała. A jeśli ona będzie chodzić, to nie stoi. Nie, no ona jest hakerką przecież. Shit. Kurczę. Au, au, au. Uff, dobra, spokojnie, uratowaliśmy sytuację z tamtym. Mam też podejrzenie do pomarańczowego, ale już nie będę tego pisał. O, ty. Dobra. Ale już nie będę. Oszta. Ona jest hakierką, mówicie. Ją wywali. Och, ten task. Ej. Nie. Ten tu stoi. A ten... Och, ja nie wiem. Uff. Gdzie? Ty wiesz gdzie? Dobra. No, to nie będę przerywał, ale to będzie ostatnia rundka, tak powiem. Ja nie wiem. Dobra, zrobię pauzę teraz, no bo po co macie patrzeć? Okej, moi drodzy, teraz gram na pierwszej mapie i trzech impostorów, żeby było szybko. Aż, no fajnie, że jestem tym impostorem. Nawet. Nie spodziewałem się tego. To Jezu, czemu mi się baguje to chodzenie teraz? Żebym sobie size... O, wow, wow, wow. Muszę to zmniejszyć.
Dobrze, że nikogo nie... Okej, dobra, wygraliśmy. Już nie chce mi się grać w Among Usa. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie jakąś inną grę z tableta, to piszcie tytuł, albo czy w ogóle chcecie jeszcze takie odcinki. No i zostawcie subika, lajka i miły komentarz. Więc bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pa, pa!